Yannick Coulange, Executive Director, PageGroup. Join us, make it happen.
W pracy konsultanta PageGroup bardzo ważne jest to, że my wszyscy jesteśmy osobami, które są odpowiedzialne za cały proces rekrutacyjny od początku do końca. Musimy być w tym bardzo samodzielni i musimy być w tym bardzo też odpowiedzialni, ponieważ niejednokrotnie bierzemy udział w procesie podejmowania najważniejszych decyzji, czy to jeżeli chodzi o naszego klienta, czy jeżeli chodzi o, o kandydata.
Within PageGroup, whether you want to be an expert or whether you want to grow into managerial functions and leading businesses, everything is possible. We offer sufficient training, coaching, on-the-job leadership to allow you to excel and to maximize your potential in every area or expertise in which you would like to grow.
Przede wszystkim podstawą do osiągnięcia sukcesu w naszej firmie to jest pracowitość, zaangażowanie. I to determinuje sukces, a później wszystkie inne możliwości, które za tym idą. Dla każdego sukces oznacza coś innego, dlatego z jednej strony mamy ścieżkę ekspercką, z drugiej strony menedżerską. Istnieje możliwość realizowania się w jednej z kilkunastu dyscyplin, w których pracujemy.
Praca konsultanta jest pracą pełną wyzwań, dlatego atmosfera jest tak istotnym czynnikiem naszej pracy. Kiedy wchodzi się na nasz open space, widać, że, że jest bardzo dynamicznie, że ludzie rozmawiają przez telefon, rozmawiają między sobą, słychać różne języki obce.
W PageGroup każdy jest równy i każdy ma takie same szanse na osiągnięcie sukcesu. Nie rywalizujemy między sobą, nie konkurujemy między biurami, kładziemy nacisk na wspólny sukces. Każdy indywidualny sukces przekłada się na sukces naszej firmy.
PageGroup wyróżnia, wyróżniają nasze wartości, wyróżniają e, zasady, według których funkcjonujemy, według których pracujemy, ale też według których się bawimy. Na pewno jesteśmy ludźmi e, z pasją, jesteśmy nastawieni na osiąganie celów, ale też e, bardzo ważna jest ta praca w zespole, bardzo ważna jest zabawa i ważne jest to, żebyśmy chcieli tu przychodzić i tak rzeczywiście jest.
Każda osoba, która dołącza do naszej firmy, jest częścią zespołu, który rośnie organicznie. Jest częścią zespołu, który może się rozwijać, może realizować swoje cele na każdym etapie, od konsultanta, menadżera po dyrektora. I rzeczywiście plan szkoleniowy w naszej firmie umożliwia rozwój, rozwój doświadczenia, rozwój wiedzy na każdym etapie.
Poza świetnymi relacjami wewnątrz naszej firmy i możliwościami rozwoju, bardzo sobie cenię brak rutyny, dynamizm pracy, ciągłe wyzwania i codzienną pracę z kluczowymi graczami na rynku.
Dołącz do nas.
Dołącz do nas.
Dołącz do nas.